Wakacje w pełni. O to, żeby dzieci spędziły jak najlepiej letni czas, dba Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie, organizując zajęcia pełne atrakcji, a jest w czym wybierać. Niezapomniane wrażenia czekają na dzieci podczas wakacyjnych półkolonii, gdzie organizatorzy zapewniają mnóstwo atrakcji. Na mapie wakacyjnych atrakcji podczas półkolonii są wyjazdy na warsztaty do Zagrody Kraszowickiej w Świdnicy, zoo w Mieroszowie, zwiedzanie młyna w Siedlimowicach oraz mnóstwo profilaktycznych zajęć i ciekawych warsztatów.
Dzisiaj na półkolonii są zajęcia tkackie i y, dzieci będą tkały bransoletki na rurkach. To jest taka bardzo prosta forma tkania. Y, przy takiej ilości dzieci to chyba tylko taka jedyna możliwa, która nie zajmuje zbyt dużo czasu i jest również do powtórzenia w domu. Y, staram się tak konstruować moje warsztaty, żeby częściowo one były do powtórzenia w domu. Kto y, będzie miał chęci i zapał, to y, y, będzie mógł sobie w domu to y, jeszcze raz zrobić.
Jak każdego roku uczestnicy wakacyjnych półkolonii żeglują także po Zalewie Mietkowskim, gdzie pod czujnym okiem burmistrza Leszka Michalaka, pracowników Gminnego Centrum Kultury i Sportu oraz strażaków i opiekunów korzystają z wodnych atrakcji.
Jak co roku organizujemy co środę wyjazdy dla naszych dzieci. Dzisiaj jesteśmy z grupą półkolonijną. Rozpoczynamy półkolonie żarowskie. Były już z nami Imbramowice z, z dziećmi, były drużyny strażackie, wcześniej były szkoły. Zapraszam wszystkich żarowian ze swoimi dziećmi. Co środę możemy się tu spotykać w Borzygniewie. Korzystamy z gościnności starosty wrocławskiego.
Letnie półkolonie cieszą się dużym zainteresowaniem i nic dziwnego. Pracownicy Gminnego Centrum Kultury i Sportu tak przygotowali program, aby nikt nie narzekał na nudę. Dzieci miały okazję uczestniczyć w warsztatach kulinarnych, gdzie własnoręcznie wykonywali pizzę, spotkać się z pszczelarzem, czy karmić i poznawać zwyczaje zwierząt. Nie zabrakło także zabaw sportowych i wspólnego ogniska.